Wyznaczenie punktu przecięcia dwóch prostych jest bardzo łatwym zadaniem, jeśli zrozumie się przykład, który przedstawię poniżej. Jest to przykład graficzny. Łatwiej rozumieć coś, jeśli coś zobaczymy, dotkniemy, zrozumiemy. I popatrzcie, wykresem funkcji liniowej jest prosta. Mamy tutaj dwie proste i tutaj mamy takie równanie. Jest to funkcja liniowa w postaci kierunkowej. Y równa się x plus 1. No sprawdźmy, czy to jest w ogóle dobry wzór. Tutaj widzimy na wykresie, że miejsce zerowe jest minus 1. Miejsce zerowe to jest taka liczba, która po wstawieniu za x sprawi, że to całe wyrażenie się wyzeruje. Minus 1 plus 1 daje 0, więc jest to miejsce zerowe, a wyraz wolny mówi nam, w jakim miejscu na osi y wykres przetnie właśnie tą oś. No i mamy tutaj 1, więc elegancko. I to samo z niebieskim wykresem. Miejsce zerowe jest minus 1, minus minus 1 daje 1, minus 1 0, więc się zgadza. No i tutaj widzimy, że wykres przecina oś y w miejscu minus 1, wyraz wolny wynosi minus 1, więc wszystko się zgadza. I teraz w jaki sposób wyznaczyć punkt przecięcia? Widzimy na wykresie, każdy z Was jest w stanie zauważyć, że te dwie proste przecinają się w tym miejscu. Ale popatrzmy, jaki jest tytuł tej lekcji. Wyznaczanie punktu. Punkt ma dwie współrzędne, x i y. No i więc musimy podać te dwie współrzędne. Najpierw podajemy x, czyli ten punkt znajduje się na osi x w minus 1 i na osi y. Jaka tutaj jest wysokość? No nigdzie nie przenieśliśmy się do góry ani na dół, więc mamy 0. Minus 1, 0. Ok, ale co jeśli my nie będziemy umieli sobie narysować tych dwóch wykresów? Co więcej, jeżeli będziemy umieli sobie narysować, ale nie będziemy umieli odczytać, no bo tutaj jeżeli przecina się w takim charakterystycznym miejscu, więc jest to łatwo to odczytać. No rysować na pewno już umiecie i jesteście w stanie odczytać to, gdy właśnie jest taki elegancki punkcik, tak jak tutaj. Ale jak to otrzymać za pomocą rachunków? Popatrzcie. Punkt przecięcia to jest taki punkt, gdzie dla jednego wykresu i dla drugiego x i y jest taki sam. Popatrzmy. Punkt minus 1, 0 należy do tej funkcji, y równa się x plus 1 oraz do tej drugiej, czyli one mają taki jeden wspólny punkt. Dlaczego ten punkt nie jest wspólny? Bo jeżeli x jest równy minus 2, to dla niebieskiej funkcji y równa się 1, a dla zielonej funkcji y równa się minus 1.
Więc już nie mamy tego samego x i tego samego y dla obydwu funkcji. Więc musimy znaleźć taki punkt, gdzie x i y jest taki sam. Więc popatrzmy. Y opisany jest wzorem x plus 1. Tutaj y jest opisany minus y, minus x minus 1. My chcemy, żeby y był taki sam dla jednej funkcji i dla drugiej funkcji. Musimy znaleźć takiego x, dla którego y jest taki sam. Skoro y równa się x plus 1, y równa się minus x minus 1, więc chcemy znaleźć takiego x, żeby y były takie same. Więc po prostu tą prawą stronę tutaj przyrównujemy do tej prawej strony i tym sposobem znajdziemy takiego x. Czyli mamy x dodać 1 równa się, tutaj mieliśmy minus x minus 1. Minus x minus 1. I popatrzmy, musimy rozwiązać sobie taki układ, znaczy takie równanie. X przerzucamy na jedną stronę, czyli mamy x plus x to mamy 2x równa się, to minus 1 przerzucamy na drugą stronę, będziemy mieli minus 2 i dzielimy przez to, co jest przy x. Otrzymujemy x równy minus 1. Czyli dla takiego x zarówno ten y, jak i ten y będzie taki sam. No i widzimy, że się zgadza. Tutaj mamy x minus 1. Ale my na razie znaleźliśmy takiego x, dla którego y są równe. I teraz punkt ma dwie współrzędne, x i y, i chcielibyśmy wiedzieć, ile ten y wynosi. I teraz mieliśmy y równa się x dodać 1 i y równa się minus x minus 1. I to nie ma znaczenia, do którego wzoru podstawimy naszego x. Jeżeli podstawimy tutaj, to otrzymamy minus 1 plus 1 da i minus 1 plus 1 da nam 0. Tak samo tutaj. Mamy minus, minus 1, minus 1, minus i minus daje plus. Mamy 1, 1 minus 1 daje nam 0. I widzicie, że otrzymaliśmy 0. Tak więc mamy taki wynik, że nasz ten punkt wspólny to jest minus 1, czyli dla takiego x mamy wspólnego y, który wynosi 0 i mamy taki punkt. No, jeżeli ktoś sobie pomyślał, hej, można to zrobić prościej za pomocą układu równań, no to ja to właśnie zrobiłem, rozwiązałem układ równań, tylko dużo szybciej, po prostu przyrównałem dwie strony do siebie. Można to oczywiście zapisać, jeśli ktoś to zauważył, jako układ równań. Jeżeli ktoś nie zrozumiał tego tłumaczenia za pomocą graficznej interpretacji, to może Zapamięta się, że punkt wspólny dwóch prostych wyznaczamy za pomocą układu równań. Pierwszym równaniem jest pierwszy wzór naszej funkcji, tak? No bo wykresem funkcji jest prosta, która jest opisana takim wzorem, no a druga prosta jest opisana takim wzorem. No i rozwiązujemy układ równań. Jak rozwiązujemy taki układ równań? Mamy jedną zmienną y równa się x plus 1 już wyznaczoną i wstawiamy do drugiego równania, czyli za y do drugiego równania podstawiamy x plus 1. Tu mamy pierwsze równanie, tu mamy drugie równanie, tak? No i otrzymamy y równa się x plus 1, tak? A do drugiego wrzucamy sobie to x plus 1, czyli mamy x plus 1 równa się minus x plus 1. A wy wiecie, ile wynosi rozwiązanie takiego układu równań. No tutaj mamy tak, z tego otrzymaliśmy, że x równa się minus 1. I to nie ma znaczenia, czy wstawimy tego x, no narysowałem to nie jednoznacznie, czy tutaj, czy tutaj, otrzymamy takiego samego y, czyli polega to na rozwiązaniu układu równań. A co jeśli będziemy mieli coś takiego? Teraz już damy troszeczkę inny przykład, który nie będzie poparty ilustracją. Mamy 2x plus 1, czyli to jest postać kierunkowa funkcji liniowej i 3x plus 2y dodać 1 równa się 0. No to ok, możemy sobie rozwiązać układ równań. Tutaj rzeczywiście będzie chyba łatwiej stworzyć sobie układ równań, czyli mamy 2x plus 1, no i 3x plus 2y plus 1 równa się 0. Z pierwszego równania mamy zależność, że y równa się 2x plus 1. No i wstawiamy za y 2x plus 1 do drugiego równania. No i mamy w drugim równaniu coś takiego. 3x plus 2 razy y wynosi 2x plus 1, czyli y zastępuję właśnie tym wyrażeniem. Plus 1 równa się 0. No i teraz musimy rozwiązać tylko takie równanie i otrzymujemy x, czyli mamy tak, 3x plus 4x plus 2 plus 1 równa się 0, 7x plus 3 równa się 0, 7x równa się minus 3 i x równa się minus 3 siódme. Czyli dla takiego x będziemy mieli wspólne y. I to nie ma znaczenia, czy wstawimy do jedynki, czy do dwójki, tak? Jedynka to było to pierwsze równanie w naszym układzie, dwójka drugie. No ale widzimy, że prościej jest chyba wyliczyć sobie tutaj z jedynki. Y równa się 2 razy minus 3 siódme O, ta trójka wygląda jak ósemka, ale damy to w ten sposób, plus 1. No i otrzymujemy coś takiego. Minus 6 siódmych plus 7 siódmych daje to nam 1 siódmą. Czyli nasz punkt przecięcia tych dwóch prostych jest następujący. Minus 3 siódme i 1 siódma. To jest x, to jest y. I oto cała filozofia. Chciałbym, żebyście sobie teraz wy przećwiczyli coś takiego. Znajdźcie punkt przecięcia. O, właśnie. Chciałbym, żebyśmy zajęli się teraz jeszcze jednym problemem. O mało bym zapomniał. 2x plus 3. Chciałbym, żebyście znaleźli punkt przecięcia takich dwóch prostych. Jeżeli ktoś zacznie liczyć, zacznie rozwiązywać układ równań, nie ma problemu. Bardzo dobrze. Dostaniemy coś takiego. 2x plus 1 równa się 2x plus 3. X przerzucamy na jedną stronę. Otrzymamy 0 równa się 2. Mamy układ sprzeczny, co znaczy, że jest brak rozwiązań. Jeżeli jest brak rozwiązań, to znaczy, że te dwie proste się nie przecinają. A proste nie przecinają się kiedy? Kiedy są równoległe. Troszeczkę to tak... To miały być dwie proste równoległe. Musicie mi wybaczyć. Po prostu czasami się czegoś nie da tutaj narysować. No tutaj jest brak rozwiązań. Proste nigdy się nie przetną, kiedy są równoległe. A kiedy są równoległe? Gdy mają te same współczynniki kierunkowe. Widzimy, że tutaj współczynnikiem kierunkowym jest 2, tutaj jest również 2, są takie same, więc są równoległe. To znaczy, że się nigdy nie przetną. Ale jeżeli nie zauważycie tego w ten sposób, to oczywiście możecie rozwiązać układ równań, ale musicie ten wynik, który otrzymacie, odpowiednio zinterpretować. 0 nie równa się 2, więc nie ma rozwiązań takiego równania, czyli nie znajdziemy x takiego, że te y będą takie same. No nie ma takiego, widać nawet na rysunku, więc proste nigdy się nie przetną. A jeżeli proste, o, może tak, mamy y równa się 2x plus 1, y równa się 2x plus 1, taki jest punkt przecięcia tych dwóch prostych. No nie da się jednoznacznie wskazać, ponieważ te proste mają nieskończenie wiele. Nieskończenie wiele takich punktów, tak? Punktów wspólnych. No bo one są takie same, czyli pokrywają się, mają nieskończenie wiele punktów wspólnych. Jest jeden punkt przecięcia tylko i wyłącznie wtedy, kiedy proste nie są równoległe i nie są takie same, tak? Jest jeden punkt przecięcia Gdy proste są w jaki sposób położone do siebie? Nie są równoległe. Zapiszę to w ten sposób, żeby zaoszczędzić czasu. I nie są takie same. Takie same. Jeszcze tutaj dopiszę, gdy będzie lepiej. No, jeżeli są prostopadłe do siebie, może zastanowiliście się, dlaczego nie ma tutaj, skoro są równoległe, to dlaczego nie są prostopadłe? No jak proste są prostopadłe, to jest jedna prosta, tutaj druga. Jak są prostopadłe, no to widzimy, że przecinają się w jednym punkcie, więc możemy to wyznaczyć. No to teraz wszystkie przypadki zostały rozpatrzone, więc możecie sobie rozwiązać zadanie takie treningowe. Znajdźcie punkt przecięcia takich dwóch prostych. Ja niestety nie znam wyniku, ale wydaje mi się, że to jest proste i jesteście w stanie sobie to poradzić. Rozwiązywanie układów równań jest w materiale gimnazjalnym. Trzeba tylko przejść tutaj, będzie Wam łatwiej, jeżeli chcecie sobie... No, nie wiem, możecie to zrobić na dwa sposoby. Stworzyć układ równań, tu za y wstawić sobie to, co jest tutaj i rozwiązać, tak? Będziecie mieli x, wstawiacie tutaj, macie y. Jeżeli będziecie sobie kombinowali w inny sposób, możecie zamienić to na postać kierunkową i wtedy przyrównać do siebie dwie strony, ale otrzymacie taki sam wynik jak przy tej pierwszej metodzie. Nie wiem, ja chciałbym nie zostawiać Was bez odpowiedzi, więc może szybko to rozwiążę. Niech będzie, bo nie ma sensu tworzyć kolejnej prezentacji z samym rozwiązaniem. Jednego przykładu, tutaj plus nie załapało, równa się 0, czyli mamy 4x plus 18x plus 9 i 2 to będzie 11. 22x plus 11 równa się 0 i otrzymujemy, że x równa się minus 1 druga. No jeżeli macie już x, to y sobie wyliczycie, wstawiacie po prostu tutaj, czyli mamy 2 razy minus 1 druga plus 1, czyli mamy minus 1 plus 1 to jest 0 i nasz punkt wspólny to jest minus 1 druga 0 równa się p. Widzicie, zrobiłem to bardzo szybko, a wystarczy troszeczkę poćwiczyć, rozwiązać kilka przykładów, możecie sobie nawet samemu wymyśleć. No i powtarzam to kolejny raz, że trening czyni mistrzem. Jeżeli nie będziecie ćwiczyli, to nie zapamiętacie, nie utrwalicie i będziecie robili to niestety bardzo wolno. Także zachęcam do treningu.